Cześć, witam wszystkich w kolejnym poradniku. Słuchajcie, dzisiaj dość trudny temat, czyli tankowanie w powietrzu. Słuchajcie, tankowanie w powietrzu F-14 nie jest wcale takie trudne, jakby się wydawało. Tylko trzeba to zrobić odpowiednio i już Wam objaśniam, jak to wygląda. Może tak ogólnie jeszcze powiem, że prędkość taką zalecaną dla Tomcata to jest 250 węzłów. Czyli tutaj będzie 250 węzłów. I bardzo ważna rzecz, to nie jest prędkość, którą ustawiacie w edytorze, bo w edytorze tam jest inna jednostka z prędkości. Żebyście mieli tutaj 250, to tam musicie mieć 340. Jeżeli chodzi o to, jak ustawia się cysternę, to odsyłam do poradnika szkoły latania w DCS-ie. Tam jest to bardzo fajnie pokazane, jak się taką cysternę ustawia. Powiem Wam tylko, że mamy możliwość tankowania F-14 czterech cystern, które tutaj są dostępne. To będzie K130, K135, S3B i A6 ostatnio doszło. Z tych wszystkich samolotów K130 jest troszeczkę wolniejszą cysterną i tam tankujemy przy prędkości jakichś 220 węzłów i trzeba sobie tu wtedy troszeczkę zmniejszyć kąt skrzydeł do jakichś tam 45 i też da radę. Z takich różnic jeszcze to A6, do A6 podchodzi się od dołu, do całej reszty od boku i od dołu. Zaczynamy. Słuchajcie, żeby znaleźć tankowiec, przede wszystkim trzeba się posłużyć tutaj nawigacją tą wewnętrzną TACAN. Wchodzimy sobie tutaj w Navigation TACAN Tune TAC i tutaj mamy wcześniej ustawiony tankowiec S3B w naszym przypadku. Teraz, żebyśmy go tutaj widzieli na tym, zobaczcie, że on już się tutaj pojawił na tym monitorku, znaczy na tym zegarze, przepraszam bardzo. Jest to 21 mil od nas w tamtym kierunku, ale żebyśmy jeszcze tutaj to widzieli, to musimy się tutaj przestawić na TACAN. Zobaczcie, że mamy 21 mil i tak troszeczkę w tamtą stronę. Następną rzeczą, jaką musimy ustawić, to częstotliwość, żeby się z nim połączyć w ogóle. I zobaczcie, że Jester tutaj już robi robotę. Jester w ogóle jest webeściakiem.
Bardzo nam tutaj ułatwia całe latanie. Zajmuje się wszystkimi rzeczami, tak żeby odciążyć pilota, żeby się skupił na misji i o to właśnie chodzi. I to jest pierwszy w ogóle samolot tego typu, który tak w ogóle miał, nie? Dobrze, 16 mil. Zobaczcie, że już go tutaj radar nawet namierzył.
Friendly, 115, 14 miles, Angels 20.
Angels 20. Słuchajcie, żeby podejść do tankera, musimy podejść na tej samej wysokości. Przede wszystkim musimy wiedzieć, jaką on ma prędkość. Więc musimy się z nim połączyć. Włączamy radiostację drugą, tą dolną i łączymy się z Texaco i mówimy o zamiarze tankowania.
Texaco 1 1, Enfield 1, request rejoin.
Na co on nam przedstawi wysokość tankowania i prędkość 20 tysięcy i 250. I tu mamy w menu już przygotowane Ready to Protect, ale do tego jeszcze wrócimy. Teraz co musimy tutaj wiedzieć?
Traffic, Viking, 11 o'clock, 5 miles.
Słuchajcie. O, 5 miles. Słuchajcie, trzeba troszeczkę się zmniejszyć, bo ja już tu zaraz będę przy nim. Przede wszystkim wypuszczamy sondę. Ona ma tu dwie pozycje, pierwsza i druga. W pierwszej pozycji tankujemy zbiorniki tylko tutaj samolotu. W drugiej pozycji tankujemy wszystkie zbiorniki, czyli te podwieszane, one mają po 300 galonów. Tutaj się musimy przestawić na cruise, jeżeli nie jesteśmy. I musimy tutaj sobie zrobić skrzydła w bomb mode. Zobaczcie, że już mi się tutaj w bomb mode ustawiamy. Czekajcie, bo ja już tutaj minąłem tą cysternę, się zagadałem. Ale patrzymy sobie na wskaźnik i zobaczcie, że za chwilkę będziemy za nią. Mamy tutaj 6 mil. Możemy jeszcze tutaj troszeczkę przyspieszyć. O, jesteśmy dokładnie za nią. Hada możemy sobie troszeczkę wysokość, słuchajcie, bardzo ważna rzecz, wysokość 20 tysięcy jest wysokość, prędkość 250, to są parametry bardzo ważne. Sprawdzamy, jak się ta cysterna zbliża, to jest bardzo ważne, żebyśmy nią nie przelecieli, że tak powiem, bo potem bardzo łatwo ją gdzieś, znaczy bardzo trudno jest potem gdzieś wrócić na tą ścieżkę i tak dalej.
Do takiej cysterny, słuchajcie, podchodzimy od dołu z lewej, bo zasada tankowania jest najpierw, że jest lewa albo prawa. Najpierw lewa, potem prawa i od lewej podchodzimy od lewego dołu, a od prawego dołu do prawego, jeżeli podchodzimy ze skrzydłowym. Mamy 19, 4 mile, jeszcze jej tutaj nie widzę. Powiem Wam, jak to zrobić, żeby było gładko i ładnie. Bardzo dużo ludzi o tym widziałem, że w tych poradnikach jakieś są takie różne rozbieżności, trochę chaosu nawet bym rzekł. Chciałbym Wam to tak przekazać w miarę, żeby to było bardzo zrozumiałe. Słuchajcie, już Wam wcześniej o tym mówiłem, że jest coś takiego, że jak mamy włączonego autopilota, to w momencie, kiedy, zobaczcie, zmieniamy sobie jakieś tam wysokości czy kąty wznoszenia, to tak jak puszczę drążek, tak on zostaje. I to należy wykorzystać w czasie właśnie tankowania. Zaraz Wam pokażę jak. <coughs> Sorry. 3 mile do cysterny. Gdzie ona jest? Cholera, bo jej nie widzę. A jest, dobra. Podchodzimy od lewej i bardzo ważne jest, żebyśmy się trzymali na autopilocie. I teraz prędkość. Przy 250 będziemy tankować, więc musimy jakieś 300 mieć. O, a może i mniej nawet. 3 na 3, no, tak troszeczkę więcej. O, bo już jesteśmy blisko. Bez tak zwanej paniki podlatujemy sobie od dołu, od lewej. Troszeczkę więcej niż 250, tak żebyśmy, że tak powiem, bardzo ważne jest to podejście. Sprawdzamy sobie jeszcze bomb mod mamy, sonda wysunięta, wszystko jest ok, prędkość się zgadza. O, muszę troszeczkę przyspieszyć, bo mam poniżej tych os. Podchodzimy, zobaczcie, że ustawiam się tak o, na równo i puszczam drążek, na równo i puszczam i wtedy się ustabilizuję z nią, także tankowanie będzie łatwiejsze. W momencie tankowania, słuchajcie, Wyłączamy autopilota, czyli już sterujemy ręcznie. Ale dopóki się nie ustabilizujemy, cały czas jesteśmy na autopilocie. Staramy się tutaj wyrównać z tą cysterną. Zobaczcie, podchodzimy sobie spokojnie od lewej. Bardzo musimy uważać tutaj na przepustnicę, bo bardzo łatwo się zbliżyć do tego samolotu. Musimy uważać też, żeby nie wlecieć w jego strugi wylotowe, no bo może nas tutaj bardzo mocno zakłócić nasz lot i wtedy będziemy musieli wracać na kurs i robić te wszystkie rzeczy od nowa. Zobaczcie, że już jestem blisko cysterny, z prawej na dole. Oni już wiedzą, że ja jestem. O, powoli, powoli. Cały czas na autopilocie. Bo to jest bardzo ważne, że na autopilocie cały czas. Nie jakieś tam trymy, srymy, tylko na autopilocie. Samolot się automatycznie... A, słuchajcie. No to teraz będzie zawracał, więc troszeczkę miałem pecha, bo tak w nawrocie to bardzo ciężko się podłączyć, więc musimy za nim lecieć i się, że tak powiem, trzymać za nim z lewej na dole, aż dokona zawrotu. Oczywiście nie to, że jest to niemożliwe w tej konfiguracji tankowanie, bo jest to możliwe, ale ciężej się podłączyć, więc poczekamy sobie. Podlecimy sobie bliżej. Wiatr tutaj na tej wysokości sobie tak trochę ustawiłem, taki, żeby nie było za łatwo, żeby było widać te różne takie turbulencje itp. Itd. Słuchajcie, ogólna zasada to jest ten taki pojemnik, z którego wychodzi ten, nie wiem, ta boja, z którego wychodzi ten kosz, nie wiem, jak się tak fachowo nazywa. To tutaj, gdzie mamy taką strzałkę, która nam wskazuje kierunek lotu, to musimy to ustawić na równi z tą boją. Jak ustawimy na równi z tą boją i będziemy bardzo blisko, to zgłaszamy Protect, wyłączamy autopilota i zaczynamy wtedy tankować. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie. Na razie czekam się, aż on całkowicie nawróci.
Nie ma co wcześniej, słuchajcie, tutaj świrować i tak dalej, bo będzie to bardzo trudne. Czekamy, aż się ustabilizuje. On już zaraz się tutaj będzie prostował. Zobaczcie, że ja na autopilocie lecę praktycznie równo z nim, nic nie robiąc. I o to chodzi właśnie, żeby na autopilocie jak najbardziej samolot dostosował te warunki, które obecnie panują. Czekajcie, no już, niech on już się prostuje. Skurkowaniec. Bardzo uczulam Was na pracę przepustnicą. Naprawdę jest to bardzo ważne, bo inaczej będziecie mogli wlecieć.
Just a bit to the right.
O, on już się, słuchajcie, prostuje, więc ja już też... O, wpadłem w jego strugi. On tu się troszeczkę, słuchajcie, zmienił wysokość, jak już jest na tej prostej, więc jeszcze raz wszystko musimy zrobić. Czyli ustawić się za nim. O, nie wlatywać w jego strugi, tak jak ja teraz, tylko bardziej od lewej. Bardziej od lewej, o. O, zobaczcie, jak jestem bardziej od lewej. Nie wlatuję w jego strugi. Teraz na autopilocie muszę jak najbardziej się tutaj z nim zrównać, tak żebym nie dotykając drążka leciał praktycznie równo z nim. Żeby tak było, to muszę takimi minimalnymi ruchami to wszystko sobie skorygować. O, podlecieć tak jak teraz, bliżej jeszcze. O, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej. I teraz już mogę go wywołać przez radio i poprosić i powiedzieć, że chcę już tankować. Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej.
Just a bit to the right.
Dobra.
Ready pre-contact.
O, jeszcze nie zaakceptowało. Jeszcze nie byłem na tej pozycji, co trzeba. Jeszcze raz.
Ready pre-contact.
O, jest clear contact. I w tym momencie, jak jest clear contact, to wyłączam autopilota.
Just a bit to the right.
I teraz dopiero, słuchajcie, trzymam tą strzałkę na równi z tą boją.
Little right.
Tak boją ją tak nazwę. O. I podłączyłem się. I teraz trzymamy się cały czas tą strzałką na wysokości tej boi.
We're taking fuel.
Cały czas pracujemy przepustnicą i tankujemy. O, troszeczkę się rozłączyłem,
Okay, easy now. Take it slow.
ale idę znowu.
Little left.
Mam. Trzeba uważać, żeby w niego nie wlecieć. Zobaczcie, że to są takie lampki na tej boi, które mówią o tym, że tankuję.
Good, you're in.
Jester też się nie nabija zbytnio, więc myślę, że wychodzi mi to. Czyli pamiętajcie, że podchodzimy na autopilocie, dopiero w ostatniej chwili go wyłączamy, jak jest samolot ustabilizowany, dopiero wtedy tankujemy.
Fuel 8,000.
Nie inaczej. Słuchajcie, nie będę tutaj pokazywał tych moich super umiejętności, że potrafię zatankować do końca, bo potrafię. Nie chcę się przechwalać, ale potrafię. O.
Oh, that was so close.
Słuchajcie, jak się zatankuje do końca, znaczy do końca, czy tam ile nam paliwa trzeba, bo nie zawsze musimy tankować do końca.
She is thirsty.
No to rozłączamy się, odlatujemy znowu w lewo,
Let's try again. Little right.
włączamy autopilota, żeby się z nim zrównać. Teraz informujemy go, że już nie chcemy tankować. Chowamy sondę i przechodzimy skrzydła w automat znowu. I to by było, słuchajcie, na tyle. Czy to było proste? Trzeba trochę poćwiczyć. Ważne jest to, co wam powiedziałem. Podchodzicie na autopilocie, potem się rozłączacie. I jak już jest samolot ustabilizowany, wtedy dopiero podchodzicie. Ważne jest też, żeby dobrze ustawić w edytorze też prędkość tego samolotu, boom mode. No i tyle, słuchajcie, by to było. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.